Początku rozpoczynał w Malmo Górnym, szybko jednak uzbroił się w celu przejęcia najpierw Kopenhagi, a później Malma Dolnego. Jako dość długi czas utrzymywał się jako silne państwo miasto, dopóki na zaczął zerkać na prędkie zdobycze Topeza, Akariego i Guarguma. Pierwszą zdobyczą X zero był Kaliningrad. Jako jeden z pierwszych claimów miał problem bycia postrzeganym jako tryhard, lecz uświadomił innym, że to dla dobra jego kraju. Kaliningrad został sprzedany Królestwu Hamburga za zawiązanie strategicznego paktu tylko w razie wojen defensywnych. Oznaczało to, że mogli znaleźć się po obu stronach konfliktu innych osób, lecz sami stawali do walki zawsze razem. Po zawiązaniu paktu zaczął szybko wtedy współpracować z Guargumem i rozmawiać na temat aneksji Danii. Reszta mocarstw zatwierdziła, że może on przejąć Danię i przez krótki czas był utożsamiany, że jest Danią. Później objął tereny wzdłuż Morza Północnego, najpierw Göteborg, później Oslo, a na końcu Sztokholm. I X zero N przemieścił swoją stolicę do Sztokholmu. Po zajęciu ostatniego celu Wysp Gotlandzkich i wszystkich pomniejszych w basenie Morza Bałtyckiego stał się Imperium Skandynawskim. Po staniu się majorem zauważył dwie rzeczy: największą flagę Akariego oraz potężną infrastrukturę Guarguma. W ekspresowym tempie zaczął robić jeszcze większą flagę na serwerze oraz podstawowe drogi handlowe. Utworzył on sieć dróg skandynawskich oraz niedokończoną autostradę Sztokholm-Berlin, która nie jest ukończona ze strony niemieckiej. Razem z Guargumem dogadali się w celu przesunięcia granicy niemieckiej o pięćdziesiąt kilometrów wyżej w celu pozyskania przez Niemcy statusu wielkoniemieckiego, przez co Guargum zmienił flagę z pomocą X zero. Dozbroił się całkowicie, w celu ukazania innym państwom, że jest prawowitym majorem. Wziął Wyspy Estońskie w celu ukazania dominacji na północy. Do tej pory Imperium Skandynawskie przoduje w tworzeniu potionów. IKEA w tym kraju została przebrandowana na tworzenie mikstur. Imperium Skandynawskie to niepodważalny władca Bałtyku Północnego oraz potrafiący zablokować wielu osobom dostęp od Bałtyku.
Na początku szczęśliwi Podlasianie z bogactwa, jakie na nich spłynęło, zaczęli orientować się, że świat jest okrutny. W szybkim tempie państwo zbankrutowało. Przenieśli się oni do Wilna jako azylu. Rafonix jako pierwsze co zrobił, to przejął Kowno. Wzdłuż rzek zbudował on agroturystyczne społeczeństwo zbudowane na farmach. Kolejne co zrobił, to pozyskał materiały i przejął Wilno. Litwa rozpoczęła swój pierwszy okres rozwoju topornie, jednak szła do przodu.
Litwini zbombardowali z pomocą Niemiec Rygę w celu zdobycia surowców. Po paru dniach zostały utworzone nowe wysokiej klasy mieszkania oraz prawowite rynki z handlem. Litwa utworzyła z piaskowca obudowanie rzek z powodów strategicznych. Litewscy budowniczowie cieszą się wysoką klasą i wyglądem budowli. Litwini zaraz po zajęciu Wilna utworzyli na prośbę majorów molo w Sopocie. Molo jest terytorium bez zarządu i nie może zostać zaanektowane, chyba że jakiś kraj okaże dominację na arenie międzynarodowej. Jest to jedyny taki teren na mapie. Litwini zapisali się do programu budowy dróg i za pomocą Niemiec wybudowali autostradę do Prus Wschodnich. Niemcy przesunęli granice bliżej do Litwy, zajmując dużą część dróg, przez co część Litwinów zaczęło protestować i podpalać flagi Niemiec. Jednak protesty zostały w krótkim tempie uciszone. Utworzyli oni też historyczną bramę brandenburską oraz wieżowiec Radia Głos Europy w Berlinie. Litwini w praktyce kontrolują obecne terytorium Połągi. Do teraz są mniejszą, lecz poważaną nacją.